Cześć, cześć, witam Was moi drodzy i zapraszam na niedzielny odcinek. A jak niedziela, to mega linie. Ale tutaj kieruję do Was pytanie. Ostatnio zauważyłem, że już wszystkie główne wygrane w tej zdrapce padły, więc czy mam przez kolejne niedzielę drapać tą zdrapkę, czy chcecie ją oglądać, czy zamienić ją na coś innego? Ta odpowiedź, która będzie tej odpowiedzi więcej w komentarzach, no to taką wybiorę. Ale oprócz tych megalinii, co tutaj jeszcze przygotowałem? Super trzynastkę i super siódemkę. Dzisiaj odcinek na 89 zł. Musicie wybaczyć ten kardynalny błąd. Okazało się, że nie mam już żadnej zdrapki w zapasie za 3 zł i za złotówkę, a myślałem, że mam, więc nie kupiłem. Muszę dołożyć takie. Crazy 8, Lucky Day i kierunek kasa to są zdrapki za 5, jakie dzisiaj wystąpią. 3 zdrapki za dyszkę, czyli jadę do Vegas, Król Cash i Starożytny Skarb. I drugą zdrapką za 20 będzie dzisiaj Droga do Miliona. Numerek jaki wybrałem to 4, a wspomniane na początku megalinie mają numer drugi. Także dłuższy troszkę wstęp, ale pewne rzeczy trzeba zapytać. Także zaczynamy. Tak więc na rozgrzewkę rozprawię się z tymi dwiema zdrapkami za 2 zł. Tutaj oczywiście szukamy trzynastki, której nigdy nie ma. No, także tradycji staje się zadość. I jeszcze mamy super siódemkę. Tutaj znowu dla odmiany siódemka. Do znalezienia jej też praktycznie nigdy nie ma. No i też tak się zadziało. Więc taki oto wstęp zaliczony. Dobrze, teraz szukamy ósemek. Tu akurat łatwo trafić. Dość często się pojawia, ale znając życie, pewnie akurat dzisiaj jej nie będzie. Dziękuję. Wrodzony optymizm dał tutaj o sobie teraz znać. <laughs> Ok, więc przed nami jadę do Vegas. Teraz szukamy dolarka dla odmiany, a nie liczb. Dzwon, piłka, karo, dzwon, kier, wiśnie. Tutaj mamy wiśnie i pik. No na razie upragnionego symbolu dolara nie ma. I do ostatniej chwili też go się nie udało wydrapać. No to zobaczmy, jak ta droga do miliona dzisiaj się zachowa. Może coś się przebudzi. No już widzę takie podpuchy na początek.
52, 27 nie ma. I kolejne tutaj możliwości. No, niestety nic. 36, 46. Tutaj też nic się nie zadziało. 59, 29. No dziewiątki na końcu, ale pierwsza liczba się nie zgrała. No tu podobna sytuacja, tu podobna sytuacja. I niestety zdrapka pusta. Szkoda. Mówi się trudno, drapie się dalej, także przed nami kolejna zdrapka i jest to Lucky Day. I zobaczmy, jak tu mamy na początku 54, 34, 59, 58. No niestety nic tu nie pasuje do tych liczb u góry. 52 i 11 kończymy obokiem. Także niestety. No i król cash. Może tutaj jakaś odmiana na tym dzisiejszym odcinku. I co mamy? 19. Dalej 15, 44 nie pasuje, 17, 14 też nie pasuje. 22, 45, 59 nie pasuje. I co? Co tam dalej? Też wszystko daleko, bądź blisko, ale żeby się coś strzeliło, to nie ma chętnych. Korona, moi drodzy. Za 10 zł. Co za zaskoczenie. 46 i 52. To już nie pasuje. Jakaś jedna kontrolna. Jest G, także to się potwierdza. Wygrana zdrapka. Zasila budżet na kolejne drapania. <laughs> Kierunek kasa. Ostatnia zdrapka za piątkę. Zobaczmy, co się tutaj uda trafić, jeśli coś w ogóle. No pięknie zaczynamy. 3, 23, 29. Niestety. CM, także to nam nic nie daje. Zostaje starożytny skarb i mega linie. No to mamy przed sobą 7 gier, 7 szans na wygraną plus ewentualny bonus. No, już widzę, że podpuchy się zaczynają. No.
No niestety, a w każdej grze po dwa symbole. A potrzeba trzech. No, dwa razy papirus, ale Kleopatra zepsuła zabawę. Dalej faraon, mumia, słońce, statek. No, także tutaj nawet nic podwójnego i zostaje gra siódma. No, niestety nic. Także pięknie, 10 zł wydrapane. Mam nadzieję, że te megalinie coś tutaj przyniosą. No główne już niestety nie, ale może jakaś stówka ostatnio była, to czemu nie? Dobrze, ananas i żółw, tego szukamy. Ananas i żółw. O, tutaj nawet dwa takie ananasy. Tu jest kolejny żółw i tutaj na dole jeszcze jeden. Dobra, tyle z początku. Jak coś przegapiłem, to się później znajdzie. Flaming klapki. Także kolejne symbole czekają na zdrapanie. O, tutaj tak ładnie trzy klapeczki, nawet cztery. Kurde bele. Szukamy dalej. Flaming klapki. Tu mamy kolejne klapki i tutaj nic więcej nie widzę. Pierścionek i kokos. Dobrze, mamy tu, mamy tu. O. Też tak widzę, że się rozkręca. Kurde. To może coś mniejszego stopnia. Pierścionek i kokos. Będzie jeszcze coś? Tak, tutaj jest to, tutaj już nic i tutaj już nic. A, były klapeczki. Z powrotem. Auto i serce. Taka sytuacja. Czy jeszcze coś będzie? Tak, tu mamy serce. O, tu było jeszcze u góry, widzicie, przegapiłem. Tutaj też. Auto i serce. Czy coś jeszcze będzie? No tak, serce są tu i tu. I na dole jeszcze mamy dwie sztuki do zdrapania. No i tyle. No, myślę, że wszystko. No wiecie, no znajdzie się. Na luzie. Szminka i popcorn. No to patrzmy, co tutaj się uda teraz zdrapać. Popcorn, tutaj kolejne dwa. O, jest i szminka. Tu jest kolejna, tu kolejna. O kurde, jak się czyści plansza. No niesamowite. Ciekawe, czy się wstrzeli wygraną. Kości podkowa. Podkowa kości. O, tęczy nie będzie zatem. Za dużo by człowiek wygrał. Kości podkowa. Tutaj to są kości podkowa.
No i co? I tyle, nie? I jeszcze jest podkowa. Dobra, zaliczone. Kłódka rower. To zobaczmy teraz. Kłódka rower. Tu jest rower, tu jest kolejny. O, tu jeszcze jeden. Tu jeszcze i tu. No blisko, blisko. Może się coś uda, kurczę. Mogłoby, bo naprawdę wynik jest średni. Tu było jeszcze serce niezdrapane, tak. Dobrze, no to dalej. Korona i diament. Diament tu, diament tu. Jest korona. Jest diament i tyle. Nie, jest jeszcze korona. Dobra, kolejne dwa to lody i pióro. Lody mamy tu. Tu są kolejne, tutaj, tutaj. O. No, szansa na wygraną jak najbardziej realna. Dużo symboli jeszcze zostaje. Foto i liść. No to zobaczmy. O, i proszę bardzo, jest wygrana. Super. Szukam dalej, co tam do zdrapania zostaje. Tu jest liść, tu jest liść i tyle. Może jeszcze jakaś linia się jedna pojawi. Łódź i biedronka. I proszę bardzo. Druga linia. No pięknie. Zdrapki trzymały do samego końca. Łódź i biedronka. Tutaj mamy łódź. Trzecia linia. Kurde, no to proszę, jak się mega linie odczarowały, nie? Tydzień po tygodniu. Szukamy dalej. Łódź, biedronka. Tutaj już nic i tutaj już nic. Trzy linie mamy. Pięknie. A jeszcze parę symboli zostało. Sakwa naszyjnik. Sakwa naszyjnik. Tu nic, tu nic. Tutaj nic. O, jest sakwa. I czwarta linia. Moi drodzy, bank rozbity. Kurczę, niedziela na plusie i to pięknie. A nie zapowiadało się po tylu pustakach. Dobra, tyle. Kolejne dwa symbole to zegar i co? I dzwon. Tu mamy dzwon. Jest zegar. Jest dzwon kolejny. Tu jest dzwon kolejny i tutaj też. No i zostają klucz i prezent. I zobaczmy, co to tu przyniesie. Klucz tutaj. Klucz tu. Tu już nic, tu już nic. Tu jest klucz i tu jest prezent. Cztery linie zostają. Czy coś pominąłem? O, może bonus będzie tym piątym elementem brakującym.
Dobra, myślę, że nic nie pominąłem, a nawet jeśli to kontrolne nam tutaj pomogą ogarnąć sytuację. A jeszcze kokos był właśnie, ale on nic tutaj nie przyniesie. Dobra, no to sprawdzamy. Jest dolar. Także mamy 5 wygranych. Domniemywam, że to będą dwudziestki, ale widzicie, nawet zdrapka bez głównych jednak potrafi zaskoczyć i zrobić dobry wynik. 20, 40, 60, 80 i stówka. Także powtórka z rozrywki. Mega linie przynoszą fajną wygraną. A dokładając do tego wcześniej wydrapaną dyszkę pod koroną w królu cashu, na zainwestowane 89 jest 110. No i bardzo pozytywnie. Weekend można uznać za taki prawie że akceptowalny. Także bardzo dziękuję. Jutro zapraszam na losy i we wtorek na kolejny odcinek zdrapkowy. Miłego dnia dla Was wszystkich. Cześć!